Dzień dobry, dzisiaj przygotowałem dla Was coś wyjątkowego, bardzo unikatowego. Ten film dedykuję dla wszystkich osób, które lubią dobre narzędzia, dobre dłuta, bardzo dobre dłuta. Zobaczcie to. Taki oto malutki zestawik. Malutki zestawik, który zawiera coś bardzo ciekawego. Wow! Właśnie, tak myślałem, że się obróci. 5 bardzo wyjątkowych dłut. Będą to, słuchajcie, dłuta tym razem chińskie. Ale dłuta chińskie, które wykonane są w technice tradycyjnej, takiej powiedzmy starochińskiej technice. Unikatowość tych dłut polega na tym, że są one bardzo w ciekawy sposób skonstruowane. Zobaczcie. Mamy oczywiście drewnianą rękojeść, później mamy jeden rodzaj stali, mamy mosiądz i drugi rodzaj stali. Ten wspawany element mosiężny ma zniwelować wszelkie drgania materiału pomiędzy tą częścią tnącą a rękojeścią. I zobaczyłem je wiele lat temu w Niemczech. Sprawdziłem, jak się tym pracuje, bo miałem taką przyjemność i stwierdziłem, że kiedyś sobie sprawię. A więc nastał ten dzień i ten zestaw jest u mnie. I teraz zobaczcie, to jest chyba już najszersze, że te dłuta to jest najszersze z zestawu. Tutaj mamy 90 mm. Prawie 90 mm. Na długość 25 cm. Spokojnie da się tymi dłutami pracować dwoma rękami, bo jest tu na tyle miejsca. Tą stronę mamy oczywiście płaską. Tutaj mamy takie dziwne garby, można było powiedzieć. Zobaczcie, inne dłuto, tutaj akurat węższe, że ta stal tutaj jest jakby niedokończona, tak? Nie ma tutaj takiej super estetyki. Może poczekajcie, wezmę jakieś dłutko na przykład, no dobra, Kirschena, żebyście mieli porównanie. Tutaj jest pięknie to wszystko wypolerowane, tak? Mamy nawet w połysku to dłuto zrobione versus Taki widok. No, jest zupełnie, zupełnie inny odbiór dla oka, prawda? Ale dłuto nie ma się świecić i błyszczeć, tylko ma pracować. Oczywiście tutaj to wszystko jest jak to powiedzieć, wszystkie tutaj krawędzie są delikatnie zaoblone, więc nie ma tutaj żadnych, mimo tego, że to wygląda tak powiedzmy ordynarnie, to tutaj nigdzie się ręką nie zahaczymy. Wszystko jest miłe dla naszych dłoni, więc nie musimy się bać, że po prostu się gdzieś skaleczymy. Kolejną bardzo ważną cechą tych dłut jest niesamowita twardość tego ostrza tutaj na końcu. I żeby Wam to pokazać, weźmy sobie, no dobra, weźmy sobie to dłuto, które jest tutaj. I ja mam taki specjalny zestaw z Japonii do sprawdzania twardości stali. I tutaj ostatnim krokiem jest twardość 60 i później 65 HRC, więc zobaczcie na przykład 55 HRC, że to się po prostu ślizga i nie jestem w stanie nic z tym zrobić, no bo to jest twardsze. Jedziemy dalej, 60 HRC, również się to ślizga i 65 HRC. Słuchajcie, minimalnie, dosłownie minimalnie jestem w stanie się zahaczyć, ale i tak, i tak wydaje mi się, że to jest nawet więcej niż 65 HRC, więc ja się nie spotkałem z dłutami o tak twardej stali, bo to jest faktycznie więcej niż większość moich dłut, które posiadam. Mam ich sporo, mam sporo dobrych dłut, ale te wydaje mi się, że są jedne z najtwardszych, jakie mam. Więc producent tutaj podaje, że jest to 64 HRC. Ten próbnik oczywiście nie jest jakimś mistrzostwem świata. Można byłoby zrobić to sposobem Brinella, czy metodą Brinella. Wciskamy wtedy kulkę i to jest dużo bardziej precyzyjny pomiar. Jeszcze jedną rzecz zrobimy, bo jestem tutaj bardzo ciekaw, jak to jest płaskie. Jak udało im się zapewnić przy takiej kurczę powierzchni, no to jest 90 mm, to jest dużo. Więc zobaczymy sobie tutaj może na stronie tej czerwonej najpierw.
Wydaje mi się też, poczekajcie, jeszcze jedną rzecz zrobimy. Poszedłem po izopropanol, ponieważ wyczuwam tutaj jakąś warstwę, która wydaje mi się, że jest jakąś warstwą zabezpieczającą w czasie transportu. I tutaj też widziałem od razu, że się to starło, więc jest jakiś rodzaj tłuszczu. Tak, z tej strony jest usunięte i z tej strony również. Dobrze, i teraz możemy zobaczyć, co my tutaj mamy. Co nam się świeci? Widzicie, nie? Że tutaj nam się świeci, tutaj jeszcze nie, więc jeszcze troszeczkę trzeba będzie tutaj popracować. No oczywiście nie będę tutaj całego tego procesu ostrzenia Wam pokazywał, bo to troszkę zajmie, żeby naostrzyć je tak idealnie, pod siebie oczywiście, ale ja tutaj już chwileczkę poświęciłem i zrobiłem sobie jedno dłutko, tak, czyli mamy wyprowadzoną tą krawędź do samego końca. Mamy też zrobioną mikrofazę, to Wam pokażę tutaj w tej kamerze. Czyli tak to wygląda po moim przeostrzeniu. Jest dodana mikrofaza. Z tej strony jest zrobione to na płasko i myślę, że w takiej postaci bym to zostawił. I ostatnią rzeczą, może sobie tutaj tylko sprawdźmy. 25, no nawet więcej. To są dłuta na 30 stopni ostrzone, więc dość sporo, ale te 30 stopni znowu pomoże Wam dłużej pracować. Dłuta, które są zrobione na 20 czy 25, będą oczywiście krócej pracować.
Inaczej. Będzie krócej trzymała ostrość ta powierzchnia krawędź tnąca. O! Matko, co to za dźwięki. Dobra, no i teraz sobie zobaczmy, jak się tym pracuje. Zamocowane. Możemy tutaj chwilę podziałać. Są to dłuta tak naprawdę do, powiedzmy, czyszczenia, tak, do jakiejś pracy. Więc weźmy sobie najpierw, ponacinamy w jakiś tam sposób, a zaraz sobie tymi dłutami wyczyścimy. Dobra. No i weźmy sobie to może to moje dłuto, które już jest zrobione. Ja tutaj widzicie, dosyć sporo biorę na raz. Jestem ciekaw, czy tutaj dałoby się popracować z pobijakiem. Generalnie koniec jest zrobiony na dość płasko. Pobijak w dłoń. No i lecimy. Dobra, weźmy sobie coś szerszego. Tutaj mamy prawie na całą szerokość już. Kurde, będzie nam się to przesuwać, nie? Może teraz? Dobra, jedziemy tą patelą wielką. <laughs> To się po prostu trzyma, słuchajcie, jak jakąś szpachelkę, a nie dłuto. Ciekawe. Ciekawe uczucie, słuchajcie, pracowanie takim zestawem, gdzie ja jeszcze tak nie pracowałem, ale faktycznie daje nam to możliwość no, do 90 mm. Słuchajcie, to jest kurde, no belki można obrabiać jak nic.
Dobra, sosna, sosna. Rzecz radosna, ale jeszcze tutaj mam kawałek jesionu. I zobaczmy, jak to będzie sobie radziło z jesionem. Tak wygląda wiórek ścięty prawie że w poprzek włókien. Słuchajcie, no to jest totalnie, totalnie śliskie. Jest faktycznie idealnie ścięte. Nie ma tutaj żadnych połamanych włókien, wykruszonych. Bajka. No i tutaj praca bez pobijaka oczywiście też jest możliwa, no bo tam jechałem taką szerokością, ale tutaj zobaczcie to, co wyprawiam w tym momencie. Kurde. <laughs> Piękna sprawa. Szok. I to miejsce, które tutaj powstaje, słuchajcie, to jest tak śliskie. Nie mogę. Na tym myślę, że zakończymy. Warto wiedzieć, że takie sprzęty istnieją. Wydaje mi się, że w Europie czy w innej części świata raczej tak szerokich sprzętów nie dostaniemy. Nawet sliki japońskie, czyli dłuta do pracy w ciesielstwie, o, na przykład tak jak ten sprzęt, no to jest w granicach 50-60 mm, a tutaj mamy prawie 90, więc to jest potęga. Czyli jeśli ktoś potrzebuje sprzęt wyjątkowo szeroki, wyjątkowo twardy, bo tutaj mówię 64 czy 65 HRC, to jest po prostu niesamowicie twarda stal. Pamiętajcie tylko, że żeby naostrzyć te dłuta, potrzebujecie bardzo dobrej jakości diamentów lub kamieni wodnych. One odwdzięczą się Wam po prostu trzymaniem długo tej krawędzi tnącej. Nawet jeśli będziecie pracować w twardych gatunkach, to takie jedno przeostrzanie starczy Wam na dużo dłużej niż wszelkie europejskie dłuta. To jest w ogóle nieporównywalne. Dziękuję i widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.